Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z serii wypieków domowych i postanowiłam dzisiaj z Wami wspólnie przygotować ciastko takie kruche ciasto z budyniem i jabłkami. I już Wam, moi drodzy, mówię, co jest potrzebne. Potrzebujemy pół kilograma mąki pszennej, u mnie 450, góra 500, z łyżeczką proszku do pieczenia. Do tego szklanka cukru. Ja sobie dam troszkę aromatu pomarańczowego, 3 całe jajka, jedna margaryna 250 gram lub masło też 250 gram. Ja używam margaryny, bo masło ma 200 gram. Do tego taka dobra łyżka śmietany, czyli to będą produkty na ciasto. Potrzebuję jakieś 4-5 takich ładniejszych jabłek, to ja sobie je potem pokroję, nie obieram, chyba że są jakieś brzydkie, to będziemy obierać. Trzeba je umyć. Na budynie potrzebujemy oczywiście mleko i cukru będę dawała tyle, ile pisze na opakowaniu, jeżeli jest budyń bez cukru, czyli litr mleka, u mnie 3,2 i 3 budynie. Dobrze, żeby był właśnie jeden smak, ale ja mam 2 waniliowe, jeden bananowy i sobie te budynie rozpuszczam w szklance po prostu. Mleka zostawiam sobie i tutaj czytam. One są chyba bez cukru, moje budynie. Ile cukru? Chyba 2 łyżki cukru idzie na jeden właśnie budyń, także budyń sobie gotuję wedle przepisu. Ja chyba na kanale mam, jak ugotować budyń w kuchni dla początkujących, jeżeli ktoś by nie wiedział. Czyli mam 2 waniliowe i jeden bananowy budyń, czyli mogą być waniliowe, mogą być śmietankowe, mogą być 3 bananowe. Ale jak pomieszam, to się nic nie stanie, bo one wszystkie są jasne. I zabieramy się do robienia ciasta. I powiem Wam, że dzisiaj wyciągnęłam mojego, jak ja to mówię, dziadunia, czyli wyciągnęłam mój robot planetarny do robienia tego ciasta. Dawno go już nie używałam. Odwracamy się. I będziemy działać.
Czyli zobaczcie. Jest mój dziadunio, jak ja to mówię. I sobie wsypuję i ten hak tutaj, nie? Do zagniatania kruchego lub drożdżowego ciasta. Ja powiem wam, że ostatnio ktoś mnie pytał właśnie o zakup takiego planetarnego robota chyba w Lidlu czy gdzieś, czy opłaca się kupić. Ja powiem wam, że ja go mam już chyba trzeci rok, ten mój robot planetarny. Na początku to wiadomo, człowiek się cieszy i chwali, ale nie wiem, czy właśnie będzie słychać w trakcie pracy. Jemu chyba prawdopodobnie łożysko się wysypuje, ciężko sobie radzi z tym, z ciastem drożdżowym ciężko sobie radzi. Czyli tak, mamy mąkę z proszkiem, wsypałam cukier, dodajemy sobie dobrą łyżkę śmietany. Zaraz wrócę do tych mojego gadania o tym robocie. Także on się sobie bardzo słabo radzi z ciastem drożdżowym. Po prostu chyrczą mu te, tu mu się coś myśli psuć. Także ogólnie po jakimś dłuższym czasie użytkowania powiem tak, że od siebie to nie polecam zakupu właśnie tańszego sprzętu, bo on był dosyć tanim sprzętem, był kupiony w Biedronce. Lepiej zainwestować i kupić coś lepszego. Może ja się kiedyś też dorobię. Damy troszkę olejku, ale to nie jest obowiązkowe. U mnie pomarańczowy, możecie dać inny. Bijam sobie te jajka. Także, jak to się mówi, szału jakiegoś tam, wiecie, nie ma. Przepraszam, bo chyba kichnę. <coughs> Ojejciu, coś mnie w nosie zakręciło. Czyli bijamy sobie 3 całe jajka. Jajka, moi kochani, ja mam, powiem wam, wiejskie. Od jakiegoś czasu kupuję od tutaj mojej sąsiadki, od pani Brygidy, która ostatnio też się dowiedziała, że nagrywam. Jeżeli ogląda, to serdecznie oczywiście pozdrawiam panią Brygidę od pysznych wiejskich jajeczek. Będzie wiedziała, o kogo chodzi. I mamy tutaj tą margarynę sobie wkroimy do tego. O. Żeby się lepiej to ucierało po prostu.
No na razie wiecie, jeszcze się kurki niosą, także jeszcze jajeczka są wiejskie. Zobaczymy, jak to już będzie później, ale na razie są. I powiem Wam, że jest bardzo duża różnica pomiędzy schowu, wiadomo, klatkowego, a swojskie, nie? Kto ma swojskie, to najlepiej o tym wie. Czekajcie, ręce sobie wytrę, bo mi się pobrudziły. Nie uciekajcie nigdzie. Nigdzie, nigdzie nie uciekajcie. Myślę, że chyba to są wszystkie składniki na ciasto. Także zaraz przejdziemy do pracy tego robota i mam nadzieję, że będziecie słyszeli, jak on po prostu tu łożyska mu się myślą wysypać. Także ja już na ciasto drożdżowe nawet go, powiem Wam, nie biorę. Nie używam. Czekajcie, jakoś was podsunę, żeby wam było dobrze widać. O, o, o. Dobra. Miska tu jest niepotrzebna. Dobra, zapuszczamy. Na razie na mniejszych obrotach. To jest, czekajcie, jeszcze wam pokażę. To jest właśnie ten robot planetarny firmy Hoffen. Ja go prezentowałam parę lat temu. Jest film, chyba sprzęty domowe. No wiadomo, jeszcze wtedy on mi nie chyrczał. Tryby pracy, tutaj otwieranie, oczywiście wymienne te końcówki wszelkiego rodzaju. Dobra, poprawiamy się i lecimy. Włączamy na razie na mniejszych obrotach. No chyba raczej nie słychać, jak on tutaj ten chyrczy na razie, bo on się jeszcze nie rozgrzał, no ale już coś mu się zaczyna złego dziać. I przede wszystkim on mi tutaj tak aż nie zbiera po tej misie do boków, nie? Bo te, czekajcie, bo te wyłączę, bo te miksery nowsze, to po pierwsze, że one mają dwie misy, też jest to dobre. Niektóre właśnie szklane misy mają, jest to dobre, bo czasem jak robimy ciasto, to potrzebujemy też dwóch mis, bo na przykład ubijamy białka albo jakieś ciasto zagniatamy i białka ubijamy. A tak to ja muszę używać tego właśnie planetarnego i zwykłego miksera, żeby ubić białka na przykład. To też jest fajne i one tutaj, bo mój to tak normalnie chodzi. Ta tutaj, ta cała.
Końcówka normalnie, a one takie mają tutaj bardziej wychylne po prostu te łopatki i zbierają właśnie tu po bokach. On nie zbiera mi tu tak po bokach. Dobra, kończę to gadanie, zabieram się za zagniatanie tego ciasta. Oczywiście do końca mi on nie zagniecie, muszę jeszcze potem ręcznie to dogniatać, ale my się dzisiaj wezmę go, wyciągnę, bo ostatnio ktoś pytał, czy warto. No wiadomo, nie każdy ma jakiś tam, wiecie, budżet, ale od siebie to po dłuższym czasie użytkowania to nie za bardzo polecam, nie wiadomo, ja go używam dosyć rzadko, wolę zwykły mikser, bo też miejsca <laughs> dużo zajmuje, wyciągać go trzeba, no jak już takie jakieś większe pieczenie, a my się dzisiaj tego, wiecie, wezmę i powiem jeszcze kilka słów, jak on u mnie już po dłuższym czasie użytkowania, ja go mam, żeby nie skłamać, na pewno 2 lata, jak nie więcej, także dobra, biorę się za zagniatanie ciasta. O, i teraz właśnie było słychać, jak te tryby trzeszczą. Siły mu brakuje po prostu na zagniecienie takiego ciasta, nie? Nie licząc, że mi się tu cały stół telepie, nie? Coś mu się, wiecie, dzieje, nie? Tak jakby po prostu z tego zwalniał, nie? W czasie w czasie po prostu pracy. No prawie już mi tutaj ciasto zagniótł, nie? No dobra. Więc tak, ciasto już jest zagniecione. To ciasto podzielę na dwie części. Pierwsza część pójdzie mniej więcej równe. Pierwsza część pójdzie do wyłożenia blaszki. To za chwilę sobie zrobię. Duża blacha. O, ta moja. Dobra. Tu przygotowałam już jabłka. Na razie pokroiłam 4, bo miałam 5 w takie, o, w takie kawałeczki, ćwiartki. To będziemy układać na cieście wyłożonym na blaszkę. Przygotowałam tutaj mleko. I tu sobie nadlałam szklankę. Tutaj będę rozpuszczać te proszki budyniowe. Na jeden budyń szło 2 łyżki cukru, także razy 3. Mamy 6 łyżek cukru tu dałam. To pójdzie zaraz do zagotowania. Za chwilę, jak przygotuję właśnie spód ciasta, to budyniu Wam nie będę pokazywać. Normalnie mleko się będzie gotowało. Tutaj te rozpuszczone pójdą. Rozpuszczę budynie.
I będę działać. Powiem Wam, że dzisiaj pogoda od rana paskudna, ciemno jest, także jest słaba jakość światła. Jeszcze nie ma nawet po południu, jest 14, jest tak ciemno. Dobra, czyli ja zaraz wykładam ciasto i będziemy układać jabłka. Może jacyś pomocnicy przyjdą mi pomogą. I tak, moi drodzy, połowę ciasta już mam wyłożone do blaszki, wyłożonej papierem. Połowa mi została, to potem na wielkość blaszki postaram się rozwałkować i to pójdzie na wierzch. Zaraz przyjdzie mój pomocnik, będzie mi pomagał układać jabłka. Będzie pomocnik jabłka układał, a ja będę w międzyczasie po prostu gotowała budyń. Już sobie go rozpuściłam. Stawię mleko, bo wiadomo, trzeba pilnować, bo tylko się człowiek odwróci, a mleko już z garka ucieka. Oczywiście przepis postaram się, żebyście mieli na bieżąco do wydruku, czyli link do przepisu na smakera. Rączki umyj.
Już umyłam.
Dobra, i już pokazuję mojemu pomocnikowi, jak jabłka układać. Sobie tak układał, o tak, o, wiesz? O tak. Później tu będzie budyń szedł, wiesz? Jak będzie ten na razie tak szerzej, a jak potem jeszcze zostanie jabłek, to będziesz układał jabłka tak o, nie? No to może i tak kłaść, czy tak, o tak, może być i na rogu. O, troszkę wciskasz, wiesz? O, nie pomocnik tutaj będzie mi jabłka układał, a ja będę w międzyczasie sobie budyń gotowała. Będziemy ciasto zalewać gorącym budyniem, także zabieram się za gotowanie budyniu, a pomocnik będzie tutaj mi jabłka układał i będzie szła praca. Ma się ciasto piec w 180 stopniach, moi drodzy. Już Wam mówię, 50 minut, czyli około godziny, także ja w 200 dam 45, ewentualnie będę dopiekać, potem będzie. Trzeba je po upieczeniu posypać cukrem.
Pudrem.
Pudrem, tak. Także ja się zabieram za gotowanie budyniu, a pomocnik niech tutaj układa jabłka. No i zobaczcie, tak wyglądają nasze jabłka już ułożone na ciastku. Ja już sobie budyń ugotowałam, rozwałkowałam sobie drugą część ciasta, którą położymy na budyń, na desce. I teraz wylewamy budyń.
Budyń fajny, gęsty, bo to 3 budynie na litr mleka. O, i sobie zaraz to wszystko zrównamy. O, tutaj. Syn pewnie będzie garnek lizał. Co?
Tak.
No nie boi się, żebyś miał łyse babę?
Nie.
Nie? <laughs>
Mamo, nie mów tutaj.
Nie mówi tak, zabawy to mówili, że jak się garnki liże, to się ma albo łyse babę, albo łysego chłopa, no.
No.
Taki dowcip. Perukę se kupi, prawda?
Tak.
Jak wyłysieje, to se kupi perukę. Ja robię budynie z tych po prostu budyni gotowych, ale niektórzy właśnie robią, że z jajka, mąki ziemniaczanej i tak dalej. Po prostu po co się, wiecie, tam produkować. Dobra. To poskrabiemy. Będzie. Wyrównam.
No.
Oj, oj, oj. Równamy. Powiem Wam, że to ciasto wychodzi, że ono jest wydajne dosyć. Było właśnie w przypisie na dużą blachę, więc ja robię na dużą blachę. Miejmy nadzieję, że będzie pyszne, prawda?
Tak.
No, równamy sobie. Właściwie powiem Wam, że już mogłam piekarnik nagrzewać. Ale jeszcze tego nie zrobiłam. Ostatnio powiem Wam, że już na to ciasto to ja Wam się czaiłam już dosyć <laughs> długo. Miałam go zrobić już przez cały tydzień praktycznie. Się zamierzałam. Zakupiliśmy jabłka i normalnie jabłka zjadłam, no wiecie. I <laughs> mąż musiał drugi raz jabłka kupować, bo to jest takie z kompotu, to nie za bardzo. Także taka ze mnie łobuziara. Mamy tutaj już ten. I teraz może w taki jakiś sposób, wiecie. O, żeby mi się tutaj fajnie położyło jakoś to ciasto. O, na tym moim budyniu. To już wiecie,
Jest gorące.
rozciągnę go. O, zaczepiło się, dobra. Mniej więcej, żeby mi tu zakryło całość, prawda?
Tak, tu jest widać.
Widać. Dobra, jak troszeczkę boki nie ogarnę, będą <laughs> nieogarnięte, to będą nieogarnięte. No. Ciężko, powiem Wam, to położyć, ale myślę, że będzie jak najbardziej ok. Nie chciałam już, wiecie, skubać, tylko w ten oto sposób, nie? Poklepię sobie Monia teraz ciasto, dobra. Fajnie widzę, wysokie ciasto. Dobra, idę łapki umyję sobie.
To już sobie możesz budyń lizać i nastawiam piekarnik i niech się to piecze. Na razie dam 40 minut w 200 stopniach, a to potem zobaczymy. I sobie zmielę cukier i potem będziemy posypywać cukrem pudrem. Mam nadzieję, że będzie pyszne. No długo pewnie będzie musiało stygnąć, bo to budyń. Dobra, to widzimy się po upieczeniu. I tak się prezentuje moje ciasto po upieczeniu. Piekłam 45 minut w 200 stopniach i teraz nie pozostaje nic innego, jak sobie je posypać po prostu cukrem pudrem. I niech ono na razie tak stoi, żeby mi ten budyń nie wypłynął. Cukier mi się troszkę zgruzował. Potem sobie otworzę tortownicę i niech ono stygnie. Zobaczymy, czy dzisiaj będziemy próbować to ciasto, jak ostygnie bardzo późnym wieczorem, albo dopiero jutro. Także tak się prezentuje moje ciasto świeżo po wyjęciu z piekarnika. Czekamy, aż ostygnie. Zapach jest niesamowity, także szkoda, że przez ekran nie możecie go poczuć. No to dobra, to widzimy się potem przy próbowaniu. I tak, moi drodzy, ciasto już sobie wystygło, jak widzicie. Zdjęte jest już boki tortownicy. Powiem Wam, że ładne, wysokie, wyrosło, oprószone cukrem pudrem. Przygotowałam sobie do tego ciasta, rozsiadłam się herbatkę w takim oto już świątecznym kubeczku. Takie kubeczki otrzymałam od Wicki w tamtym roku w paczce i są one bardzo duże, fajne. Dwa takie kubeczki dostaliśmy z mężem, także mamy co teraz popijać sobie ciepłą herbatkę. Talerzyk jest naszykowany, nóż jest naszykowany, więc ja sobie zaraz dziabnę i Wam pokażę, jak będzie wyglądać na talerzu. I będziemy próbować oczywiście. I mam już ukrojony kawałeczek ciasta. Zobaczcie, jak ono ładnie w środku wygląda, ten budyń. Jabłek tutaj <laughs> za bardzo nie widzę. Może z drugiej strony. Gdzieś się tutaj wtopiły w nasze ciasto. Chyba tutaj pod spodem bardziej te jabłka są widoczne. No to co? Powiem Wam, że mięciutkie to ciasto jest po ukrojeniu i spróbujmy, jak wyszło. Jeszcze budyń ciepły. Pyszne jest, powiem Wam. Pyszne, jeszcze ciepłe. Smakuje jak ciepła szarlotka.
Pychota. Bardzo widzę. Wydajne ciasto, zobaczcie, duża blacha. Można sobie upiec na jakąś imprezę, na jakichś gości lub nawet można sobie takie ciasto upiec na święta. Także jest wydajne i jest pyszne, powiem Wam. I myślę, że jeszcze pyszniejsze będzie, jak ostygnie. A ja się zabieram za zajadanie mojego ciasta. Oczywiście jak filmik się podobał, to zostawiajcie łapkę w górę, komentarz, bo lubię czytać Wasze komentarze. Będzie mi, jak zawsze mówię, miło i do następnych filmów kulinarnych i nie tylko. I przepis oczywiście w opisie do wydruku. Pa!